Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz, witam serdecznie w programie dla przedsiębiorców Pakt z Biznesem. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest Maciej Trybuchowski, prezes Zarządu Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Panie prezesie, dzisiaj mm, będziemy rozmawiać o temacie, który pojawi się już w marcu na dwudziestej trzeciej Konferencji Izby Domów Maklerskich, mm, niosącej albo będącej organizowaną pod tytułem Uczestnicy rynku kapitałowego wobec wyzwań współczesnej gospodarki. Jednym z takich kluczowych tematów, ważnych tematów będzie um, e, odbudowa Ukrainy i szanse dla polskiego rynku kapitałowego i polskiej gospodarki związanej z tą odbudową. Um, chciałabym dzisiaj się troszeczkę nad tym zastanowić, bo um, temat jest ciężki. E, rok niebawem minie, jak ta wojna się toczy za naszą wschodnią granicą. Wiele szacunków jest odnośnie tej skali zapotrzebowania e, związanego, kapitałowego związanego z, z Ukrainą. Jak wielka może być to skala? Czy w ogóle jesteśmy w stanie na ten moment oszacować tą wielkość?
No, temat rzeczywiście jest bieżący, bardzo, bardzo ważny, choć można powiedzieć, że trochę przyszłościowy, no ale trzeba się i w biznesie, no i w polityce również, choć politykiem przecież nie jestem, przygotowywać do, do wyzwań przyszłości. I takim jednym z wyzwań przyszłości dla polskiej gospodarki i dla polskiego rynku kapitałowego na pewno jest odbudowa Ukrainy po zwycięskiej wojnie. No bo tak trzeba określić cel i zadanie, które przed sobą stawiamy. Zwycięska wojna, oczywiście myślę o zwycięstwie Ukrainy. Kwoty padają w tej chwili różne, bo od pewnego czasu oczywiście zaczęło się mówić o odbudowie Ukrainy. Po tym pierwszym szoku, który nastąpił, że w ogóle ta wojna, wojna wybuchła, o jej wielkoskalowości, no bo różne były przecież przewidywania, oczekiwania dotyczące tego, że to jednak nie będzie wojna pełnoskalowa i nie będzie to atak na całe terytorium Ukrainy.
Mhm. I szybka.
I szybka, choć ona szybką już nie jest i widać, że szybką nie będzie. I najprawdopodobniej ona jeszcze trochę potrwa, no ale nie chcę wychodzić z roli e, e, osoby, która, która rozumie rynek kapitałowy, ale również pretenduję do tego, żeby być jakimś geopolitykiem. No nie, ale wydaje mi się, że ona trochę potrwa. Natomiast od pewnego czasu, od jesieni przynajmniej zeszłego roku, pojawiają się pierwsze szacunki dotyczące tego, jakie mogą być zapotrzebowania na kapitał w związku z tą wojną. Pierwsza wartość, jaka się pojawiła, to był gdzieś około trzysta czterdzieści trzysta pięćdziesiąt miliardów, miliardów dolarów. Są szacunki rządowe, są szacunki, które rządu polskiego, są szacunki instytucji międzynarodowych. W tej chwili pojawiają się kwoty rzędu siedemset pięćdziesięciu do biliona dolarów. Czyli jak widzimy, przedział jest bardzo szeroki, wojna cały czas trwa i zniszczenia postępują.
Mhm.
Więc myślę, że możemy powiedzieć o bardzo dużych kwotach. No jeżeli mówimy w tej chwili o kwocie biliona dolarów, no to to jest to plus, minus, choć bardziej plus.
Mhm.
Zniszczona jest infrastruktura, zniszczony jest przemysł, P K B Ukrainy spadł w sposób dramatyczny, więc to są wielkie kwoty, które wymagają wielkiego zaangażowania w, w ich, w ich mobilizację i pomysłu na to, jak to zrealizować.
No właśnie, te kwoty są wielkie na tyle, że zaczyna się mówić o tym, że to największa odbudowa w powojennej Europie. Eee, skąd takie finansowanie może się wziąć?
Z wielu źródeł. Musi się wziąć z wielu źródeł. Tutaj nie można patrzeć na to jako na jakiś jeden strumień pieniądza i kapitału. To jest, mówi się, jako miks źródeł finansowania, czyli, czyli programy pomocowe typu Plan Marshalla, który był, który był planem dla, dla, dla Europy no, Zachodniej niestety, nie dla nas, <laughs> po drugiej wojnie światowej. Teraz takie prace zostały zainicjowane typu Plan Marshalla w grupie państw G siedem. To są pożyczki od instytucji i organizacji międzynarodowych. To wreszcie jest zaangażowanie poszczególnych państw i to jest wreszcie zaangażowanie kapitału prywatnego, inwestorów prywatnych, sektora bankowego, wreszcie samego rynku kapitałowego.
Mhm.
Ten miks źródeł finansowania to jest jedyna możliwość na przywrócenie Ukrainie poziomu przynajmniej, który będzie poziomem przed, przed, przed wojną.
A, bo taka szybka odbudowa, bym powiedziała, Ukrainy, to też jest, znaczy szybka, no na tyle, na ile to będzie możliwe, natomiast przy zaangażowaniu kapitałowym rzeczywiście na takim poziomie, o jakim Pan mówi, no to też ten przeskok być może i infrastrukturalny, i, i technologiczny, i przemysłowy będzie z, z korzyścią w długim terminie, tak to nazwijmy, być może dla Ukrainy. A gdzie mm, Gdzie taka odbudowa albo jak taka odbudowa może wpływać na Europę i na Polskę? Czy tutaj mogą być jakieś korzyści?
No cóż, niestety można powiedzieć tak, no wojna zawsze jest tragedią, ale wojna zawsze niesie korzyści, a odbudowa powojenna również niesie, niesie korzyści. W związku z tym zdecydowanie można powiedzieć, że to może być takie koło zamachowe koniunktury na rynku europejskim, szczególnie po e, bardzo wysokiej inflacji i e, oznakach spo, znacznego spowolnienia, nie chcę powiedzieć recesji w niektórych krajach związanego z sytuacją po kowidzie.
Mm.
W związku z tym odbudowa Ukrainy mogłaby być takim kołem, mogła być kołem zamachowym dla firm, dla przedsiębiorstw europejskich, w tym również dla przedsiębiorstw polskich i dla polskiego rynku kapitałowego. Ja chciałem jeszcze zwrócić na jedną rzecz uwagę jako na źródło finansowania um, odbudowy Ukrainy, a mianowicie te środki, które zostały zablokowane, a które są środkami należącymi rezerw rosyjskiego banku centralnego. To jest zablokowane zostało około trzysta miliardów euro rezerw rosyjskiego banku centralnego i zamrożone zostało dziewiętnaście miliardów euro pieniędzy rosyjskich oligarchów.
No to już jest.
Dobrze by było, gdyby te środki mogły być wykorzystywane, wykorzystane w sposób zorganizowany, poprzez zorganizowany plan pomocowy, program na odbudowę Ukrainy jak najbardziej. Także odpowiadając na to Pani pierwsze pytanie, zdecydowanie tak. To może być duża szansa dla firm europejskich, to może być bardzo duża szansa również dla, dla firm polskich, choć tutaj mamy wiele zagrożeń, wiele niebezpieczeństw. Jeżeli ta wojna skończy się pomyślnie dla Ukrainy, w co wierzę, to będzie bardzo duża konkurencja w obszarze odbudowy Ukrainy.
Mhm.
Myślę, że my musimy znaleźć sposób na to, jako kraj, jako rynek kapitałowy, jako przedsiębiorstwa, aby w tym uczestniczyć, bo zacznie się wyścig. Wyścig o kontrakty, wyścig o, o właśnie o, o zadania związane z odbudową, bo to będzie już biznes.
I co to może być? Co to może być za sposób, jaka to może być metoda, żeby być właśnie w tym gronie?
No, tu będzie bardzo duża rola państwa. Dlatego i wiem, że są jakieś zainicjowane prace w Ministerstwie Aktywów Państwowych w tej chwili, które koordynują spółki, przede wszystkim z udziałem Skarbu Państwa, w zakresie współpracy i wzajemnej współpracy i przygotowania się do odbudowy ukraińskiej czy infrastruktury, przemysłu. Natomiast mówimy tutaj o dużych przedsiębiorstwach, no bo te spółki Skarbu Państwa, szczególnie te notowane na giełdzie papierów wartościowych, ale i te infrastrukturalne, duże, na pewno są dużymi korporacjami w skali Polski. W skali Europy one są już średnie małe. Konkurencja będzie bardzo duża ze strony firm czy francuskich, czy niemieckich, czy austriackich, czy, czy, czy z innych krajów. W związku z tym jedna sprawa to jest wspieranie polskich dużych firm i organizowanie tej, współpra- tej, tej pomocy w skoordynowany sposób, chociażby poprzez tworzenie funduszy, które będą dedykowane na odbudowę Ukrainy. Z drugiej strony wydaje mi się, że istotnym elementem odbudowy tego kraju w różnych aspektach będzie zaangażowanie małych i średnich firm. Struktura gospodarki polskiej to są przede wszystkim małe i średnie firmy. I byłoby bardzo dobrze, gdyby nie tylko duże koncerny polskie i zagraniczne konkurowały o kontrakty odbudowy Ukrainy, ale żeby również działania państwa poprzez zorganizowane finansowanie umożliwiało małym i średnim przedsiębiorstwom uczestniczyć w tej odbudowie. Dlatego, że to będą kontrakty o wielkiej wartości, ale będzie bardzo wiele zadań o średnich i małych, mniejszych rozmiarach. I to, żeby polskie firmy były z jednej strony oczywiście mogą być podwykonawcami, z drugiej strony, gdyby mogły uczestniczyć w różnego typu przedsięwzięciach niejako pod auspicjami mhm. na przykład jakiegoś państwowego funduszu, który byłby dedykowany odbudowie Ukrainy. Dlatego, że to, że jedna, druga czy trzecia duża korporacja i duża firma będzie, zdobędzie kontrakt, to jest bardzo ważne. Ale dobrze by było, gdyby wiele małych firm mogło również czerpać korzyści, szczególnie, że są to firmy, które mogą mieć mniejsze zapotrzebowanie na zasoby. No pamiętajmy o tym, że przecież są zwinne, mogą się szybko dostosowywać, mogą realizować średnie małe kontrakty, które są w zasięgu ich możliwości.
I są zwinne.
Realizując bardzo duży kontrakt, tak naprawdę firma musi pozyskiwać finansowanie, pozyskiwać zasoby dodatkowe, chociażby zasoby ludzkie.
Tak.
No przypomnijmy sobie sytuację przed wojną i polskie budowy, gdzie słychać było język ukraiński. No więc w tej chwili mówimy o polskich firmach, które będą odbudowywać Ukrainę, czyli kto będzie odbudowywać Ukrainę? No Ukraińcy muszą odbudować Ukrainę. Czy my mamy te zasoby? I kolejna sprawa to jest, to jest kwestia, żeby odgrywać pewną rolę jako polskie firmy, polskie instytucje, polski rynek kapitałowy i polskie instytucje finansowe, tam gdzie wartość dodana jest duża, a zasoby ludzkie, techniczne nie są e, podstawowym wymogiem. Myślę tutaj o organizowaniu finansowania przez banki, przez instytucje finansowe polskie, chociażby to, co Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych zrobił, a mianowicie otworzyliśmy, podpisaliśmy umowę o, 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 o linku operacyjnym, czyli takim porozumieniu operacyjnym, które umożliwiać będzie po wojnie emisję obligacji komunalnych miast i, i jednostek samorządu terytorialnego ukraińskiego na rynkach międzynarodowych, czyli pozyskiwanie kapitału.
Mhm.
To jest wartość dodana, mamy kompetencje, doświadczenie, mamy infrastrukturę, a nie jest to mobilizowanie na przykład dziesiątków tysięcy ludzi do prac budowlanych.
Mhm.
W związku z tym myślę, że to też są bardzo ważne elementy pomocy takiej technicznej Ukrainie w zakresie na przykład budowania struktur finansowania, wykorzystywania polskiego rynku kapitałowego, który jest o wysokiej wiarygodności, który jest bezpieczny, który jest dobrze zorganizowany, który jest rynkiem praktycznie dojrzałym.
Jest obok.
I jest bardzo blisko, ta bliskość terytorialna, ta bliskość rozumienia e, e, mentalności. E, no w końcu jesteśmy blisko, pomagamy Ukrainie, pomagamy Ukraińcom, których jest tu bardzo wielu w Polsce. Powinniśmy wykorzystać tę przewagę komunikacyjną, językową, kulturową.
Mhm.
Jest nam blisko, mamy bardzo dobre relacje. Bardzo dobre relacje to jest początek każdego dobrego biznesu.
Um, patrząc na y, i tą bliskość, i to, że my znamy y, ten rynek zdecydowanie bardziej niż Europa Zachodnia, czy, i, ale patrząc też na to, w jaki sposób działamy na arenie międzynarodowej, czy Polska ma szansę stać się takim właśnie hubem e, operacyjnym i hubem finansowania dla Ukrainy? Żebym zaryzykowała takie stwierdzenie?
To znaczy trzeba mieć zawsze ambicje. Hubem operacyjnym możemy być chociażby z punktu widzenia lokalizacji.
Mhm.
Tak jak jest w tej chwili jesteśmy w cudzysłowie hubem pomocowym w obszarze militarnym, bo jesteśmy.
Tak.
Tak możemy być takim hubem logistycznym. No, z Europy Zachodniej i Południowej, ale szczególnie Zachodniej, no, nie da się dojechać do Ukrainy nie przez Polskę. Więc to jest bardzo ważne, że takim hubem operacyjnym być możemy. Hubem finansowym, no cóż, yy, myślę, że powinniśmy wpisać nasz rynek kapitałowy bardzo silnie w finansowanie, w, w akumulację kapitału, budowanie kapitału dla potrzeb odbudowy Ukrainy. Czy my tutaj będziemy centrum finansowania? No nie sądzę.
Mhm.
Centra finansowe są zlokalizowane w Europie tam, gdzie są. Natomiast myślę, że to jest możliwość osiągnięcia pewnej przewagi I możliwość dla polskiej branży finansowej i polskiego rynku kapitałowego na dynamiczny wzrost. To jest duża szansa. Myślę, że taka szansa nie trafia się bardzo często. Mieliśmy kilka takich na polskim rynku kapitałowym, na polskiej giełdzie, kilka takich momentów od jego powstania w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy nastąpiły takie bardzo szybkie przyspieszenia, takie, takie wyzwalacze aktywności, prawda?
Mhm.
Kiedy, kiedy rynek powstał i kiedy to była bardzo silna grupa inwestorów indywidualnych, Polacy, nie powiem, że gremialnie, ale że był bardzo popularny.
Tak. Ale było to hobby.
Było to hobby, był to sposób na życie dla wielu i przez długi czas udział inwestora instytucjonalnego na polskim rynku był bardzo duży. Później powstanie otwartych funduszy emerytalnych i reforma emerytalna. Jakkolwiek by ją w tej chwili oceniać z perspektywy lat, to dla rynku kapitałowego stworzyła niesamowite możliwości rozwoju, profesjonalizacji. Powstały profesjonalne fundusze zarządzające, zarządzające spółkami, inwestujące w, kapi- w, w, w polskie przedsiębiorstwa. To było takie bardzo silne koło zamachowe. No i od tego czasu, no później wiemy, jakaś skończyła się sytuacja z otwartymi funduszami emerytalnymi. One w tej chwili są w zasadzie funduszami wysokiego ryzyka, jeżeli chodzi o akcje. I ich udział systematycznie spada. Suwak powoduje, że więcej środków wypływa niż do nich wpływa. No i pytanie, czy finansowanie kraju, który właśnie zakończy, w którym właśnie zakończy się wojna, nie będzie dla polskiego rynku kapitałowego takim, taką kolejną istotną szansą.
Szansą.
Uważam, że może być. Mamy potencjał intelektualny, ludzki. Tu nie trzeba kapitału do zainwestowania, żeby to zrobić. Tu trzeba umiejętnie kapitał mobilizować, organizować jego powstanie, ale nie trzeba dokapitalizowywać polskich instytucji finansowych, nie trzeba dokapitalizować polskiej infrastruktury, dlatego że mamy bardzo dobrze działający mechanizm rynkowy.
I w jakim czasie szacuje Pan, ile mogłoby nam zająć wykorzystanie takiej szansy, stworzenie, bo te kompetencje mamy, tak jak Pan słusznie mówi.
Mamy.
Ile czasu zajęłoby nam stworzenie tej szansy, zbudowanie właśnie tych relacji? To są długie lata czy szybki skok?
Nie. Ja uważam, że to jest szybki skok. My jesteśmy na to gotowi. Niech ta wojna się skończy. Jeżeli ta wojna się skończy, jesteśmy gotowi jako rynek finansowy, jako rynek kapitałowy, no bo reprezentuję rynek kapitałowy, więc o rynku kapitałowym chciałbym mówić i nie chciałbym mówić o całej gospodarce, bo myślę, że, że, że warto tak miarkować swoje postrzeganie kompetencji w określonych dziedzinach.
Tak.
Jako rynek kapitałowy jesteśmy gotowi już. To, co powiedziałem na temat porozumienia operacyjnego z depozytem ukraińskim, który, które, którą tą umowę podpisaliśmy trzydziestego, trzydziestego grudnia zeszłego roku, jesteśmy na to gotowi.
Mm.
Teraz tylko w, trzeba w to wtłoczyć emisje komunalne na przykład. Rozszerzyć to porozumienie operacyjne i umożliwić również firmom ukraińskim emitowanie innych rodzajów instrumentów, na przykład akcji. To jest kolejny krok w tym porozumieniu operacyjnym. My jesteśmy na to gotowi. Nasz, nasza infrastruktura rynku kapitałowego jest, nasza goto- jest gotowa. Myślę, że banki są gotowe również. Będą na pewno przedstawiciele na naszej konferencji, przedstawiciele polskich banków. No ale już wiemy, że, że chociażby Kredobank, który, który działa cały czas nieprzerwanie na Ukrainie, który wykorzystując linię i finansowanie z Unii Europejskiej, kredytuje w tej chwili, rozpoczął akcję kredytowania przedsiębiorców ukraińskich, nawet w regionach zagrożonych wojną bądź tych, które są, są w obszarze, w obszarze działań wojennych. Jako instytucje finansowe jesteśmy gotowi. Więc spróbujmy być takim małym Londynem dla Ukrainy.
I tu postawimy kropkę. Spróbujmy być małym Londynem, bo jesteśmy na to gotowi. Moim i Państwa gościem Maciej Trybuchowski, prezes Zarządu Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
A my serdecznie zapraszamy do śledzenia wątków tematycznych, ważnych wątków tematycznych, które pojawią się na dwudziestej trzeciej konferencji Izby Domów Maklerskich. Ja Państwa zapraszam serdecznie też za tydzień na kolejny Pakt z Biznesem. Izabela Kozakiewicz, dziękuję.